Witam Was serdecznie na kanale w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Oczywiście. Moi drodzy, pojawiło się w moim wnętrzu takie słowo pragnienie. Pragnienie. Po prostu jedno słowo. Pragnienie. Tylko nie byłoby problemu, gdyby chodziło tylko o wodę, o chleb. Ale to słowo pojawia mi się w zupełnie innym kontekście, moi drodzy. Tak jakbym słyszał głos Boga, który pyta się mnie. Myślę, że przeze mnie może również i was się zapytać, czy pragniemy Jego poznawać. Czy, moi drodzy, jedynym chceniem i pragnieniem naszych serc jest relacja z Nim? Czy my naprawdę Jego chcemy? Czy my naprawdę Jego pragniemy? Czy my naprawdę oczy i uszy naszych serc kierujemy tylko i wyłącznie na Niego, który jest w nas? Czy my naprawdę chcemy Jego obecności? Czy my naprawdę chcemy przeżywać Jego taką realność? Czy my naprawdę chcemy przeżywać realność żywego Słowa? Słowa, które z nieba zstąpiło i w nas zamieszkało. Czy naprawdę chcemy? Czy nam zależy? Czy nam zależy na poznaniu żywego Słowa, tego Słowa, które jest zbroczone we krwi, tego Słowa, którym jest Chrystus Jezus? Czy my naprawdę chcemy poznać tego, który zmartwychwstał w ciele, a w którego rękach są rany, właściwie ślady. Po tym, jak nasze choroby, niemoce, słabości, nas grzech i wszelkie przekleństwo wziął na siebie, czy naprawdę w naszych sercach jest chcenie i pragnienie relacji ze zmartwychwstałym Chrystusem Jezusem? Czy my naprawdę chcemy? Czy nam naprawdę zależy na relacji z Bogiem, na relacji z żywym Chrystusem Jezusem? Czy my naprawdę chcemy poznawać ten dar, który z nieba zstąpił, który w naszym wnętrzu zamieszkał? Czy nam na tym zależy? Czy my szukamy relacji i społeczności? Czy nasze serce pała? Czy nasze serce pała i pragnie? Czy nasze serce pała? Czy w tym sercach naszych, w naszej woli jest takie chcenie, pragnienie, wola relacji z Nim, poznania Jego, pozyskania, poznania tego, kim On jest, poznania Jego głosu, poznania Jego woli do naszego życia. Czy to jest w sercach naszych?
Wierzę w to, moi drodzy, że kiedy Pan nas zbawił, to nie zbawił nas po to, abyśmy żyli według modły tego świata, abyśmy żyli tak, jak kiedyś żyliśmy, tylko może kościoły zmieniliśmy, może czytamy Biblię, może czasami się pomodlimy takimi, wiecie, grzecznościowymi modlitwami, żeby nie było, że się nie modlimy. Może nie pijemy, może nie palimy, może się uśmiechamy, może mówimy chwała Bogu. Może w relacjach z innymi wierzącymi operujemy wersetami, biblijnymi oczywiście. Może naczytaliśmy się różnych książek i mamy tą mądrość, taką wiedzę i tą wiedzę też w relacjach prezentujemy. Czy naprawdę na tym polega chrześcijaństwo? Czy Bogu chodzi o to, abyśmy my żyli w taki sposób? Kiedy nasze serce jest w ogóle obojętne na poznanie Pana, kiedy nasze serce jest odwrócone w inną stronę niż On chce? Czy Biblia do nas nie mówi, że jedyną wartością, która Bogu się podoba, jest to, abyśmy Jego poznawali w relacji, w intymnej relacji? Czy Biblia o tym nie mówi, moi drodzy, że Chrystus Jezus jest drogą do Ojca i poznanie Chrystusa jest poznaniem Ojca? Czy Biblia nie mówi, że społeczność z Ojcem w Synu Jego, a w Duchu Świętym jest tą społecznością, która darzy życiem? Czy Biblia tak nie mówi, moi drodzy? Gdzie jest moje, a być może i wasze serce? Czy my naprawdę szukamy Pana? Czy my naprawdę zginamy swoje kolana, aby poznać tą nadzieję, do której Bóg nas powołał w Chrystusie Jezusie, aby poznać tą miłość Bożą, którą Bóg nam okazał. Tą miłość Bożą, która jest w nas. Za sprawą Ducha Świętego Bóg pragnie rozlać tą miłość w nas. W tej miłości nas przeznaczył, abyśmy byli podobni do Niego. Czy nam na tym zależy? Czy my pragniemy? Czy my pragniemy zbawienia swojej duszy? Czy my pragniemy, aby pod wpływem działania Ducha Świętego nasze serca były zmieniane i kształtowane wedle Jego treści, według Jego woli, wedle Jego zamysłu w Chrystusie Jezusie? To Bóg zna plan do naszego życia. Czy my pragniemy Go poznać? Czy my pragniemy poznać Chrystusa jako dar Boży do naszego Życia? Czy my pragniemy poznawać Jego jako to nasze życie? Czy my pragniemy w duszach, w sercach, a nawet bym rzekł w ciałach, być zbawiani przez to życie, którym On jest? Czy my o to zabiegamy? Czy my tego chcemy, moi drodzy? Czy nam na tym zależy? O co my walczymy w tym życiu tu na ziemi? O co walczymy, moi drodzy? Czy walczymy tutaj o to, aby mieć co pić, aby mieć co zjeść, aby mieć w co się przyodziewać? Czy my o takie rzeczy walczymy i na tym się skupiamy i troska o byt, o to ziemskie życie owładnęła nas? Czy Bóg pragnie, abyśmy w lęku, w strachach, w trwodze, w wstydach, w lęku przed śmiercią prowadzili swoje życie tak zwane chrześcijańskie tu na ziemi? Czy to jest zamiar Boży dla nas? Czy my pragniemy? Czy my pragniemy poznania Boga? Czy my pragniemy mieć objawienie Jego osoby? Czy my chcemy Go znać? Czy my chcemy Go znać? A może chcemy tylko tego, żeby nas uzdrawiał, żeby dał nam poznać swój głos, bez pragnienia wykonywania tego głosu. Może my chcemy nie pić, nie palić, ładnie się ubierać, mieć powodzenie materialne, mieć ładną żonę, samochód, dom. Może chcemy dobrze zarabiać i to wszystko będziemy nazywać, że to jest błogosławieństwo Boże. Może my tylko tego chcemy. Może my chcemy tego życia tu na ziemi. Może my chcemy dobrze żyć, moi drodzy. Może my chcemy w życiu wybudować sobie na bazie litery, na bazie moralności, na bazie zewnętrznego prawa, wybudować sobie taki bunkier w życiu, takie miejsce bezpieczeństwa, takie miejsce, w którym dobrze się czujemy, takie miejsce komfortowe, konformizm. Może pragnieniem naszych serc jest konformizm, aby żyć dobrze, aby sobie tutaj ułożyć życie bezpieczne, bez trosk, aby mieć to życie, które jest spełnione tak po ludzku tu na ziemi. Może o to zabiegamy, moi drodzy.
Kochani, jest mi smutno. Jest mi smutno z tego powodu, że wśród chrześcijan temat poznania Jezusa Chrystusa jest tematem tabu. A przynajmniej takie wrażenie mam. Ludzie nie chcą się zgromadzać, ludzie nie chcą się modlić, ludzie nie chcą poznawać żywego Chrystusa, ludzie nie chcą zginać swoich nóg, ludzie nie chcą poświęcać swojego życia, a swojego chociażby czasu na modlitwę, na relacje z Nim, na relacje z ludźmi wierzącymi. Ja nie mówię o chodzeniu do kościoła. Ja nie mówię o czwartkowej grupie domowej. Ja nie mówię o takich rzeczach, moi drodzy. Ja mówię o normalnym życiu, codziennym życiu. Ilu nas jest, tylu z nas przyjęło Chrystusa Jezusa. Bóg dał nam łaskę w Chrystusie Jezusie i pragnie, abyśmy wyzwolili tą łaskę, abyśmy odkryli tą łaskę. Ale ta łaska to jest to żywe słowo, które z nieba zstąpiło, które jest przeznaczeniem do naszego życia. Każdy ma inną tą łaskę. Ta łaska to jest ten Chrystus Jezus jako Boży dar i On chce każdego z nas ukształtować po swojemu, ukształtować i wyrażać się w nas i przez nas. Bóg nas powołał do relacji, do społeczności. Nie tylko z Nim, ale Bóg nas powołał, abyśmy mieli relacje między sobą. Ja wiem, że dzisiaj się ludzie zgromadzają, ludzie wierzący, i to się mówi w kościołach o takim zwykłym życiu. Nawiąż relacje z ludźmi, nawet z ludźmi wierzącymi. Zagrajcie sobie w szachy, pooglądajcie wspólnie filmy. Zróbcie sobie wspólnie grilla. Niektórzy piwo piją, niektórzy nawet papierosy chrześcijanie palą. To są chyba chrześcijańskie jakieś papierosy, nie wiem. Można wspólnie pójść na spacer, na miasto, porobić zakupy. Kochani, okej. Żyjemy tu na ziemi i Bóg wie, i my wiemy, że tu żyjemy. Więc, moi drodzy, Czy naprawdę jak się spotykamy jako osoby wierzące, jeden z drugim, czy my się razem modlimy? Ale ja mówię o modlitwie, w której dotykamy Pana, o modlitwie, w której przychodzi Boży Duch, który manifestuje, Bóg, który manifestuje swoją obecność w imieniu Jezusa Chrystusa w Duchu Świętym. Czy my się modlimy po to tylko, aby się, nie wiem, pomodlić, żeby ktoś nie mówił, że się nie modlimy? Kochani, czy jeżeli my się we dwóch, we troje zgromadzamy, jeżeli już w ogóle ktoś codziennie, czy bardzo często z innymi się spotyka, to czy się modlicie? Czy modlicie się o poznanie Pana? Czy się modlicie? Czy się wstawiacie nawzajem? A czy zabiegacie o poznanie Pana? Czy zabiegacie o poznanie Jego? Po prostu o Niego, o Jego samego, kochani. Jakbyście mnie poznali i chcieli ze mną wejść w relację i chcielibyście mnie znać, to co mam w sercu, jak funkcjonuję, jak moja dusza się wyraża, uczucia, emocje, myśli, zamysły, co mam, co mną kieruje, co mną motywuje, co tam głęboko w sercu mam, jaki mam zamysł do tego życia tu na ziemi, jaki sposób myślenia, jak się zachowuję w takiej czy w innej sytuacji. Jakbyście chcieli mnie poznać, to byście musieli ze mną chodzić, po prostu chodzić. Nie tylko być raz w tygodniu ze mną w relacji, ale byście musieli się do mnie przykleić i byśmy musieli razem chodzić. Wtedy ja bym poznawał was, a wy byście poznawali mnie. I przez takie stałe, ustawiczne trwanie w różnych sytuacjach widzielibyście mnie, po prostu byście mogli mnie poznawać. A i tak zawsze byłbym na zewnątrz was. Czy my, moi drodzy, chcemy poznać Słowo Boże, które w nas zamieszkało? Czy my chcemy poznać Chrystusa Jezusa zmartwychwstałego, tego, który żyje, tego, który króluje, tego, który panuje, tego, który jest naszym zbawieniem, naszym zwycięstwem, naszym sztandarem, naszym lekarzem, naszym uzdrowieniem, Słowem, które darzy życiem? Czy my chcemy poznać tego żywego Chrystusa, który żyje w nas, moi drodzy? On w nas, a my powinniśmy żyć w Nim. Bóg nas zbawił, Bóg przyszedł, zrobił wszystko ze swojej strony, aby nas połączyć z sobą samym. Czy my żyjemy w Nim? On się poświęcił aż do śmierci, żeby przygotować siebie samego jako dla nas drogę Bożej sprawiedliwości w Chrystusie Jezusie.
Czy my składamy samych siebie jako ofiarę miłą, żywą, przyjemną Bogu? Chociażby w modlitwie. Szukamy Jego oblicza. Drogi słuchaczu, jeżeli słuchasz ten film, to po prostu się pytam, jako twój brat w Chrystusie. Nie musisz zresztą mnie bratem określać, bo się przecież nie znamy. Nie wiesz, jak ja żyję, nie wiesz, kim jestem. Może tylko aktorze. Ale chciałbym się ciebie spytać, ile się dzisiaj modliłeś? O co dzisiaj zabiegałeś? Czy znasz wolę Bożą, czy nie znasz woli Bożej do swojego życia? Czy wiesz, kim jest Chrystus Jezus, który żyje w tobie, który mieszka w tobie? Ja nie mówię o wiedzy, którą wyczytałeś z Biblii, albo z książek, albo dostałeś z kazań. Ja nie mówię o wożeniu się na objawieniu, które mają inni ludzie. Ja się pytam, mój drogi słuchaczu, czy ty masz swoje osobiste objawienie Chrystusa Jezusa? Czy masz objawienie, poznanie łaski i nadziei, do której w Chrystusie zostałeś, która w Chrystusie Jezusie została tobie udzielona? Czy ty wiesz, kim On jest w tobie? Czy modliłeś się dzisiaj o poznanie Jego? Czy modliłeś się dzisiaj zgodnie z Jego wolą do twojego życia? Kochani, spotykam ludzi, chrześcijan oczywiście, przynajmniej tych, którzy deklarują, że są chrześcijanami, uczniami Chrystusa. Więc się pytam, czy słyszysz Boga? Czy wiesz, jaki jest plan Boży do twojego życia? Czy ty wiesz, o co by się dzisiaj Jezus modlił? I robi się cicho, moi drodzy. I tu mam odpowiedzi, i tu mam odpowiedzi, że ciało Chrystusa, Kościół Chrystusa, osoby, członki Chrystusa Jezusa, jak już się modlą, to się nie modlą tak jak Bóg chce, tylko tak jak one chcą, albo tak jak ich ktoś tam nauczył. Kochani, czy nasza modlitwa nie powinna wynikać z poznania Słowa Bożego? Czy my bezpośrednio od dobrego pasterza nie powinniśmy dostać Słowa? Czy my od Jezusa Chrystusa, żywego Boga, Syna Człowieczego, Syna Bożego nie powinniśmy dostać Słowa?
W oparciu o które będziemy modlili się o urealnienie, urzeczywistnienie Bożej woli w naszym życiu tu na ziemi? Czy nie do tego Bóg nas przeznaczył? Całe życie chcecie siedzieć w zagrodzie? Całe życie chcecie, moi drodzy, siedzieć w czterech ścianach, w krzesłach? Chcecie tam naprawdę korzenie zapuścić? Nie jeden już pewnie zapuścił. Zielonoświątkowe korzenie, baptystyczne, ewangelickie takie czy takie, katolickie takie czy takie korzenie. Moi drodzy, czy do tego Bóg nas powołał? Żebyśmy siedzieli w krzesłach i abyśmy byli takimi słuchaczami do usranej śmierci, abyśmy całe życie tylko siedzieli, pierdzieli i przychodzili po potrawę, bo pastor, bo lider, bo ksiądz da nam pokarm, usłyszymy coś mądrego. To my w miejsce Chrystusa, którego przyjęliśmy, ustanawiamy Bogiem swoim człowieka, system, doktrynę, wiedzę, jakąś tam naukę ludzką. To w miejsce Chrystusa obrazy, bałwany, pośrednicy, święci, nieświęci, rozumiecie? W miejsce Chrystusa nawet Biblii, Pisma Świętego nie można wstawić w miejsce Chrystusa Jezusa. Kochani, kiedy doświadczyliśmy nowonarodzenia, przyjęliśmy oryginalne Słowo Boże do swojego wnętrza, Chrystusa zmartwychwstałego, który jest życiodajnym duchem. Przyjęliśmy Go we własnej osobie, przyjęliśmy dobrego pasterza, przyjęliśmy żywe Słowo do naszego wnętrza, Słowo, które mówi, w którego sercu, w którego pragnieniem jest objawić się nam, objawić nam swoją wolę, objawić swój głos, abyśmy poznali Jego i Jego przeznaczenie do naszego życia. Po to Bóg nas zbawił, abyśmy, słysząc dobrego pasterza, szli tam, gdzie On będzie nas prowadził. Czy macie takie pragnienie? Czy macie pragnienie poruszania się wedle prowadzenia Chrystusa Jezusa? Nie tak jak ludzie was prowadzą, nie tak jak system was prowadzi, nie tak jak sobie z Biblii wyczytacie, według litery, która zabija, według wiedzy, która nie jest połączona z wiarą. Nie tak, moi drodzy. Czy my słyszymy głos Chrystusa i czy my temu głosu jesteśmy posłuszni? Czy to jest nasze pragnienie? Czy to nas pożera? Czy pragnienie relacji z Nim, poznania Jego nas zżera? Pamiętacie, jak Jezus, kiedy Jezus wypędzał handlowców, handlarzy, wekslarzy ze świątyni. To tam jest takie słowo napisane. Bowiem napisano jest, że żarliwość <clears throat> o dom pożera go. Kochani, ja wierzę w to, że jeżeli On jest w nas, to On jako osoba się powinien w nas przejawiać. Powinien nie tylko gdzieś tam w duchu sobie mieszkać, ale przez wiarę naszych serc powinniśmy trwać w Nim. I z wnętrza, z ducha Bóg wpływa na nasze serce i kształtuje naszą duszę według siebie. Więc jeżeli w Nim jest żarliwość o Jego dom, jeżeli On jest żarliwym, On jest miłością i ma tą żarliwość o nas, o dom, bo my jesteśmy Jego domem i On ma żarliwość i tą żarliwość chce wyrazić. Ta żarliwość, kiedy w nas wzbiera, żarliwość o Jego dom, czyli o tą świątynię, którą jesteśmy, bo jesteśmy świątynią Ducha Świętego, jesteśmy miejscem, w którym mieszka Bóg. To Jezusa żarliwość powinna, wiecie, nas zżerać, tak jak kwas zżera różne materiały. Kiedy Boże serce w nas manifestuje się, to powinniśmy być spalani. Jak mamy Ducha Świętego, Ducha Jezusa, to Jego żarliwość w nas powinna się przejawiać. Czy tak jest z nami? Czy tego doświadczamy, moi drodzy? Czy my z taką pasją, żarliwością, gorliwością, nawet gwałtownością zdobywamy Boże Królestwo, czyli Niego, czyli Jego, czyli poznanie Jego, czyli poznanie Jego, Jego głosu, Jego woli do naszego życia, do życia, nie wiem, kościołów, wspólnot, do życia współmałżonków, do życia dzieci. Czy my mamy tą żarliwość i gorliwość o Jego dom, moi drodzy? On jest w nas. On jest w nas. Czy może siedzimy w kościele obok braci i sióstr, albo jakichś tam ludzi jeszcze niezbawionych i po prostu jesteśmy obojętni na to wszystko, na nich. Na nich po prostu. A może poruszamy się po mieście, może pracujemy, spotykamy różnych ludzi, wierzących, niewierzących. I może mamy relacje, no takie jak ma człowiek z drugim człowiekiem. Przyziemne, zmysłowe, duszewne, cielesne. I tylko na tym poprzestajemy.
Kochani, Bóg nas rozliczy z tego wszystkiego. Bożym pragnieniem jest, aby nasze serca pałały duchem. Kochani, to nie jest śpiewanie piosenek, to nie jest klaskanie, to nie jest, rozumiecie, skakanie, radość taka, wiecie, bo wam zagrali, to będziecie skakać teraz emocjonalnie. To nie jest radość w duchu, to jest ciało, to są zmysły, to są emocje, to jest wszystko z zewnątrz, jesteście poruszani i manipulowani. Bożym pragnieniem jest, abyśmy trwając w Chrystusie, modląc się stale ustawicznie, trwając w społeczności z Nim, wyrażali stan Jego serca, abyśmy pałali duchem, abyśmy pałali słowem, aby jedynym chceniem i pragnieniem było uświęcenie, zmienienie, przekształcenie, które Bóg chce w nas dokonać. Abyśmy mieli chcenie i pragnienie, aby to samo działo się z bratem, z siostrą, która siedzi w ławce obok nas. Bożym pragnieniem jest, aby się Słowo Boże w nas manifestowało, abyśmy przyoblekali Go. Tu nie ma mowy, tu nie może być lipy, moi drodzy. Bóg pragnie, aby z nas się Słowo wylewało do życia tych, którzy mają być zbawieni. Aby z nas wylewało się Słowo do życia tych, którzy już dzisiaj są zbawionymi. I aby to Słowo budowało, podnosiło, wzmacniało, inspirowało, zachęcało. W centrum jest krzyż, krzyż Chrystusa Jezusa, na którym wraz z Nim zostaliśmy zabici i pochowani. I za takich mamy się uważać, moi drodzy. Po to, aby On mógł się w nas manifestować, aby Jego miłość, Jego mądrość, Jego siła, Jego autorytet, On jako słowo, On jako przeznaczenie, jako wola Ojca do naszego życia mógł nas zbawiać i realizować swój plan, abyśmy mogli się poruszać w tych dziełach w Chrystusie Jezusie, do których Bóg nas przeznaczył jeszcze przed założeniem świata. Moi drodzy, niech Pan da nam zrozumienie i mądrość. Dziękuję Wam. Amen.